W najbliższą sobotę, siedemnastego lipca, odbędzie się kolejny festyn z cyklu Muzyczne Spotkania Sąsiadów. Tym razem impreza odbędzie się w parku przy Centrum Kultury Śląskiej w Zgodzie. Poza dobrą zabawą będzie to także okazja do pomocy. Akcję charytatywną organizuje tam Świętochłowickie Stowarzyszenie Wszyscy razem, wszyscy równi.
Człowiek zawsze walczy o to, żeby, żeby żyć, żeby żyć dla rodziny, że, bo ma dziecko, bo ma yy, dla kogo żyć.
Joanna Górny to jedna z osób, które można wesprzeć podczas festynu. Od ponad półtora roku choruje na chłoniaka, który okazał się bardzo odporny na leczenie.
Wszystkie możliwe terapie już zostały skończone i jedyną terapią jest terapia C A R T-cell, która jest no niestety bardzo droga i nierefundowana. Kosztuje ponad półtorej miliona złotych. Nazbieraliśmy już czterysta pięćdziesiąt tysięcy, jednak dalej jest potrzebne ponad milion dwieście złotych, żeby doszło do, do tego leczenia.
Kolejną osobą, której pomaga Świętochłowickie Stowarzyszenie, jest ośmioletnia Ola Kretschmer.
Ola się urodziła z bardzo poważnymi schorzeniami, rozszczep kręgosłupa oraz wodogłowiem. Rodzice bardzo dbają o swoją córkę, kochają ją, ale bardzo potrzebują dla dziewczynki zakup i, i zamontowanie windy, żeby mogła sprawniej się poruszać, żeby była bardziej dostępna również ze swoimi rówieśnikami.
Do realizacji tego ułatwienia dla młodej świętochłowiczanki brakuje ponad dziewięćdziesięciu tysięcy złotych. Zarówno Oli, jak i Joannie można pomóc nie tylko podczas festynu. Zbiórki prowadzone są przez Fundację Się Pomaga. Organizowane są także inne akcje.
Chciałam bardzo serdecznie wszystkich widzów i ludzi zaprosić do mojej grupy, na której licytuje się przedmioty. Nazywa się Ratujmy Asię, jest na Facebooku. Można do niej w każdej chwili dołączyć. Jest to grupa otwarta, która, która mnie wspiera. Wszystkie pieniążki są przekazywane na Fundację Się Pomaga i bardzo serdecznie zapraszam, że jeśli ktoś ma, jeśli ktoś coś potrzebuje, mamy licytacje odwrócone, mamy licytacje, w których można coś naprawdę fajnego dla siebie uzyskać, a w ten sposób mi pomóc, także będę bardzo wdzięczna.
Zebrane podczas sobotniego festynu środki zostaną podzielone porówno między Olę i Joannę, ale można je wesprzeć nie tylko finansowo.
Mam nadzieję, że bardzo szeroki oddźwięk tego będzie, że zbierzemy dużo pieniążków na festynie, że sporo osób się o tym dowie, a jednocześnie zwracam się do wszystkich tych, którzy zobaczą ten materiał, którzy będą na imprezie, którzy będą to rozpowszechniali, że mogą nas wesprzeć również w inny sposób, mogą przekazywać jakieś dary rzeczowe, które my w, w bardzo fajny sposób będziemy licytowali i również te pieniążki zasilą te obie panie.
Festyn w Parku na Zgodzie rozpocznie się w sobotę o godzinie szesnastej i już od tej godziny będzie można wziąć udział w akcji charytatywnej.
Na scenie wystąpią zespół Travers oraz Adi. Przy Centrum Kultury Śląskiej stanie także mobilny punkt szczepień. Będzie to więc okazja do zaszczepienia się przeciw COVID dziewiętnaście bez zapisów. Wystarczy tylko zabrać ze sobą dowód osobisty.